Witam szanownych Państwa. Kiedyś popełniłem film o wojnie chemicznej, do którego, jeśli go nie widzieliście, to link zostawiam Wam w opisie. Dziś chcę opowiedzieć kolejny rozdział z tamtej historii. O pierwszej nowoczesnej masce przeciwgazowej w historii świata. Nie, nie o słoniu, czyli polskim wariancie maski S M czterdzieści jeden z czasów P R L u, a o jego wielkim poprzedniku, ojcu wszystkich nowoczesnych masek przeciwgazowych, o masce Zielińskiego. Zapraszam. dwudziestego piątego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku w Tyraspolu, wówczas w Imperium Rosyjskim, współcześnie w Mołdawii, urodził się Nikołaj Zieliński. Chłopiec był zdolny i piął się po szczeblach edukacji, trafiając pierw do gimnazjum, a później uniwersytetu w Odessie. Studiował też w Niemczech i w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku został magistrem, a już dwa lata później doktorem. Na zaproszenie samego wielkiego Mendelejewa został wykładowcą na Uniwersytecie Moskiewskim, gdzie uzyskał tytuł profesora. W tysiąc dziewięćset jedenastym z grupą innych profesorów odszedł z uniwersytetu na znak protestu przeciw polityce carskiego ministra edukacji Lwa Kasso, ale nie zaprzestał pracy naukowej, przenosząc się na Politechnikę Petersburską. Tam zastała go wojna. Rok później, gdy w maju tysiąc dziewięćset piętnastego roku Niemcy użyli gazu przeciw wojskom carskim pod Bolimowem, armia zaczęła szukać środka zabezpieczającego przed tą straszną bronią. Wszelkiej maści nasączane szmaty, hełmy i podobne wynalazki były nieszczelne i niedoskonałe, a arsenał gazów bojowych ekspresowo się rozrastał. Potrzebny był uniwersalny system ochronny z uniwersalnym neutralizatorem, niezależnie od tego, czy używany jest chlor, iperyt, fosgen czy inny syf. Technolog petersburskich zakładów Trójkąt, pierwszej w Rosji fabryki wyrobów gumowych, Emont Kumant, stworzył gumowy hełm z okularami, który skutecznie izolował głowę przed lotnymi środkami bojowymi. Lecz wciąż brakowało czegoś, przez co żołnierz będzie bezpiecznie oddychał. Wtedy to profesor Zieliński zaproponował filtr w formie metalowego pudełka z węglem aktywnym w środku, przez które odbywać się miało oddychanie. Jeden gram owego węgla dawał powierzchnię pochłaniającą piętnaście metrów kwadratowych, a surowiec do wypełniania filtrów był tani i powszechnie dostępny. Profesor nie opatentował swego wynalazku i podzielił się wiedzą z aliantami, by wszyscy mogli bronić się przed tym śmiercionośnym zagrożeniem. Po serii testów pomysł wydawał się idealny, ale został skutecznie zablokowany przez księcia Oldenburga, pełniącego wówczas funkcję szefa jednostki sanitarno-ewakuacyjnej cesarskiej armii rosyjskiej. Czemuż to książę blokował wprowadzenie do armii nowych masek? Ponieważ już produkowano jego pomysłu maski przeciwgazowe wraz z Instytutem Górnictwa, będące rozwinięciem przedwojennych masek przemysłowych, z wapnem sodowanym jako środkiem pochłaniającym. Niestety w warunkach frontowych ten model zupełnie się nie sprawdził, bo wapno szybko skamieniało w filtrze, czyniąc maskę bezużyteczną. Dopiero po śmierci szesnastu tysięcy żołnierzy w walkach między Wilnem a Rygą od gazu tę maskę wycofano. W lutym tysiąc dziewięćset szesnastego roku na stan armii carskiej zaczęły wchodzić maski przeciwgazowe Zielińskiego Kumanta, a do lata do armii spłynęło ponad pięć milionów masek przeciwgazowych. Rok później maska pomysłu Zielińskiego i Kumanta stała się głównym modelem maski przeciwgazowej w całej carskiej armii. Jednakże z powodu jakże nam dobrze znanego bajzlu logistycznego w rosyjskiej armii, przez wiele miesięcy maski docierały do jednostek bez zapasowych hełmów i filtrów, przez co gdy żołnierz zużył swój filtr albo uszkodził hełm, to w kolejnym ataku gazowym był niemalże bezbronny. Z dwojga złego lepiej było mieć sprawny filtr, bo instrukcja głosiła, że w przypadku uszkodzenia hełmu, jego rozszczelnienia, należy zdjąć go, zamknąć oczy, zatkać nos oraz oddychać ustami bezpośrednio przez puszkę, pozostając w bezruchu i oczekując na ratunek od towarzyszy broni. Dość jasnym jest, że skuteczność takiego wyjścia awaryjnego nie była zbyt wysoka. Ponadto przysyłane uzupełnienia ludzkie nie miały własnych masek przeciwgazowych, bo przed wyjazdem na front rekrutom ich nie wydawano, więc na miejscu musieli sobie takowe zorganizować sami, no albo udusić się od gazu. Do końca wojny do armii carskiej trafiło jedenaście milionów tych masek, co częściowo rozwiązało ten problem. Poza Rosją używały ich też Rumunia, Finlandia i Turcja. Maska przeciwgazowa Zielińskiego Kumanta została wykonana w kolorze pomarańczowym. Istniały dwie główne odmiany tej maski, różniące się kształtem i pojemnością pudełek. Chłopaki z grupy rekonstrukcyjnej o nazwie Projekt Rosja w ogniu prezentują w tym filmie typ piotrogrodzki o przekroju prostokątnym puszki i masie węgla sto sześćdziesiąt gramów, jak i typ moskiewski z owalnym przekrojem pudełka i masą węgla około dwieście pięćdziesiąt gramów. Był też model z krótszym owalnym filtrem i dwustoma gramami węgla zwany kazańskim, lecz wyprodukowano go dużo mniej niż poprzednich dwóch typów. Ten nypel na nosie to miejsce na wsadzenie palca, by móc wytrzeć od środka zaparowane szkła maski bez jej rozszczelniania. Maska w pierwszych wersjach nie miała zaworów i wdychanie, jak i wydychanie odbywało się tak jak tutaj przez filtr. Nie było to łatwe zadanie, bo wymiana tlenu była ograniczona, a do tego żołnierz, gdy filtr się przypchał, wdychał i wydychał syf, który się w nim zbierał. Dopiero po jakimś czasie odkryto, że wydychane powietrze o podwyższonym stężeniu dwutlenku węgla i obniżonym stężeniu tlenu gromadzi się w masce i filtrze, a następnie jest ponownie wdychane. W efekcie tego stężenie we wdychanym powietrzu mogło sięgnąć pięć i pół procent. Gdy maksymalne dopuszczane średnie stężenie dwutlenku węgla w ciągu ośmiu godzin pracy wynosi pół procenta, a w kwadrans jednorazowo przy wysiłku jeden przecinek cztery. By to naprawić, zmodyfikowano maski, dodając zawory wdechowe i wydechowe, zmieniając obieg powietrza w masce. Były i inne problemy. Maski projektowano, gdy Niemcy wypuszczali z butli chlor, a gdy zaczęto stosować pociski artyleryjskie, miny i inne ładunki z domieszkami fosgenu, kwasu cyjanowodorowego i innych toksycznych wyziewów, Sam węgiel aktywny okazał się niewystarczającym. Anglicy i Francuzi zaczęli do swych filtrów dodawać domieszki wapna sodowego z nadmanganianem potasu, by zwiększyć żywotność filtrów. Lecz Rosjanie twardo trzymali się czystego węgla aktywnego bez uszlachetniających domieszek. Pomimo propozycji modernizacji maski ze strony Laboratorium do spraw zapobiegania gazom Komitetu Chemicznego G A U. Kolejnym problemem było pojawienie się środków bojowych w formie aerozoli, które tworzyły małe cząsteczki, które przechodziły przez filtr, nie dotykając nawet dużych kawałków węgla aktywnego i trując żołnierza. Jeszcze jedną wadą tego modelu maski była konieczność przedmuchiwania jej wnętrza z pyłu węglowego, który wydostawał się z filtra. Mogło to spowolnić proces zakładania maski na tyle, że gaz zdążył wykonać robotę. Sam filtr też był niefortunnie umieszczony, przymocowany na stałe do maski, przez co ten kawał puszki po kawie dyndał z gęby żołnierza, utrudniając poruszanie się i narażając się na uszkodzenie. Żołnierze niezbyt lubili takie atrakcje, przez co potrafili w najmniej odpowiednim momencie zdjąć maskę, by odetchnąć albo zaczepić o coś, rozszczelnić ją, uszkodzić filtr, a przy ciężkich bojowych gazach, które zalegały w okopach, mogło się to skończyć tragicznie. Maska miała szczegółowo opisaną instrukcję obsługi na pudełku, tyle że większość żołnierzy cara była niepiśmienna i niewiele z tego rozumiała. Bez odpowiedniego przeszkolenia i ćwiczenia maska z instrukcją była bezużyteczna. I tu widzicie przykłady takiego obchodzenia się przez niepiśmiennego rekruta. Najpierw zapomniał wyjąć korek przed założeniem maski, a potem, chcąc go wydłubać, uszkodził bagnetem filtr. Wyciągnięto wnioski z tych błędów i w czasach Związku Radzieckiego dodano dodatki do węgla aktywnego, by zwiększyć czas pracy, skuteczność i zakres zwalczanych gazów. Dodano rurę do pochłaniacza, by nie dyndał z twarzy, tylko był w torbie. Udoskonalono gumowy czepiec, jak i sam filtr. Szczytem ewolucji stareńkiej maski Zielińskiego stała się powszechnie używana w czasie drugiej wojny światowej i wiele dekad po niej maska S M czterdzieści jeden, którą w Polsce nazywamy popularnie słoniem. Cały świat przez dekady podążał drogą wyznaczoną przez Zielińskiego i Kumanta. Dlatego chciałem Wam pokazać, od jakiej maski przeciwgazowej to wszystko się zaczęło. Dziękuję chłopakom z projektu Rosja w ogniu za pokazanie swych masek przeciwgazowych i pomoc w nagraniu materiału. Jeszcze o nich usłyszycie, bo coś jeszcze nagraliśmy, a odcinek zakończę smutną ciekawostką, że dawno temu, jak byłem młody, pojawiło się Allegro i co najmniej dwa razy oryginalna, spłowiała, pordzewiała, uszkodzona, ale kompletna maska Zielińskiego Kumanta była wówczas wystawiana na Allegro. Do dziś pamiętam, one wtedy poszły w cenie około pięciuset złotych za sztukę. Jedna była w typie moskiewskim, druga w typie piotrogrodzkim. Wtedy, to mówimy, żeby was nie skłamać, dwa tysiące pierwszy, dwa tysiące trzeci, jakoś wtedy były początki Allegro. Nie dalej jak w dwa tysiące piątym.
No to pięć stów to dla mnie była kupa kasy nieosiągalna. A dzisiaj z pocałowaniem ręki bym to kupił, dlatego niestety ten odcinek nagrałem pokazując Wam repliki tych masek, ponieważ od wielu lat oryginałów już w handlu nie widziałem. Dziękuję, żegnam się, jeszcze raz pozdrawiam rekonstruktorów z projektu Rosja w ogniu. Link do ich grupy na Facebooku, znaczy fanpage'a zostawię Wam w opisie i do zobaczenia. Cześć!